O co chodzi we wzorach na prędkości kosmiczne? Potrzebujesz znać dwa wzory. Wzór na pierwszą prędkość kosmiczną, czyli GM przez R pod pierwiastkiem, oraz wzór na drugą prędkość kosmiczną, czyli 2GM przez R pod pierwiastkiem. Dane literki znaczą dokładnie to samo, czyli mamy G, czyli stałą grawitacji, stałą, którą bierze się z tablic fizycznych. M jest to masa ciała, dla którego ma być obliczona ta pierwsza albo druga prędkość kosmiczna, i R to jest promień tego ciała, dla którego ma być obliczona pierwsza albo druga prędkość kosmiczna. Powiedzmy sobie, że tym ciałem, dla którego obliczamy prędkość kosmiczną konkretną, jest Ziemia. Jeżeli mamy pierwszą prędkość kosmiczną, będzie to prędkość, jaką należy nadać ciału, aby poruszało się po okręgu tuż przy powierzchni Ziemi, czyli to jest Ziemia i ciało ma poruszać się po okręgu tuż przy powierzchni Ziemi, nie spadać na tę Ziemię, ale właśnie poruszać się takim ruchem orbitalnym, ale po orbicie o promieniu równym promieniowi Ziemi. Oczywiście jest to pewna wielkość teoretyczna, bo jeżeli satelita jakiś obiega Ziemię, no to nie obiega w odległości równej promieniowi Ziemi, tylko na jakiejś wysokości nad Ziemią, czyli w odległości R od Ziemi, która jest większa od promienia Ziemi. I wówczas tutaj można wstawić sobie małą literkę R i stosować ten sam wzór, ale nie mówimy już wtedy o pierwszej prędkości kosmicznej, tylko o prędkości, którą posiada pewien satelita, który jest na orbicie o promieniu R małe. Natomiast druga prędkość kosmiczna jest to prędkość, jaką należy dać ciału, aby, jeżeli mówimy o Ziemi, to aby to ciało opuściło pole grawitacyjne Ziemi, czyli ma sobie uciec gdzieś tam do nieskończoności, gdzie już nie będzie oddziaływania grawitacyjnego ze strony Ziemi. I teraz ta druga prędkość kosmiczna jest wyprowadzona w ten sposób, że to jest minimalna prędkość, jaką należy nadać ciału, czyli w nieskończoności zakładamy, że to ciało nie ma ani energii potencjalnej grawitacji, ani nie ma energii kinetycznej, czyli zakładamy, że gdzieś tam w nieskończoności się zatrzyma.